Magda, do cholery. Przecież masz klucz! Pan mecenas? Co za miła niespodzianka.
Widzę, że się wysypiasz.
O tak, staram się dbać o zdrowie.
To dobrze, siadaj, pogadamy.
Co jest? Jakaś nowa propozycja?
No, można to tak nazwać.
Zamieniam się w słuch.
Rozmawiałem z Magdą. Mówiła mi o waszych planach.
Romantyczne, nie?
Zamknij się, teraz ja mówię. Znasz moje stanowisko w tej sprawie?
Domyślam się. Chociaż Magda mówiła mi, że pan się zgadza.
I co, ty jej uwierzyłeś?
Nie jestem idiotą. Tylko biedna Magda nie zna swojego tatusia. Ja znam.
To mi oszczędzi tłumaczenia. Zostawisz moją córkę w spokoju.
Ale ona mnie kocha.
W co ty grasz? Bo nigdy nie uwierzę, że chcesz się żenić. Za dobrze cię znam.
Może ja naprawdę chcę się ustatkować?
O co ci chodzi?
Dobrze mi tu będzie. Teraz, kiedy Magda dostała to mieszkanie. Za jakiś czas odziedziczy depozyt.
Tak myślałem. Zapłaciłem ci za testament i miałeś zniknąć.
Sytuacja się zmieniła.
Masz zniknąć. Rozmawiałem o tym z moją żoną. Gotowa jest ci za to zapłacić.
Zapłacić ona? Wczoraj tu była i nie wspomniała o tym słowem.
Jak miała mówić przy Magdzie?
Ale rodzinka. No, handlowałem z panem, mogę z pana żoną.
Cieszę się.
A ile chce mi zapłacić?
Powiedzmy piętnaście tysięcy.
Tak nisko wycenia pan swoją córkę?
Nie wyceniam córki, tylko ciebie. Ile chcesz?
Wycenia pan córkę z mieszkaniem i depozytem.
Krótko, ile?
Przynajmniej dwa razy tyle.
Zostawisz ją w spokoju?
Pomyślę.
Znikniesz z jej życia raz na zawsze.
Okej.
W porządku, porozmawiam z żoną. Potem się z tobą skontaktuję.
Zaparzę herbatę.
Ty?
A co w tym dziwnego?
Wszystko. Dziecko nie widziało, żebyś kiedykolwiek pokalała się jakąś pracą.
No wiesz,
No jedz, bo się spóźnisz.
Zdążę.
A późno już jest.
Jak chcesz, mogę cię podwieźć. Zaraz jadę do agencji.
Nie, przespaceruję się.
No to nie zdążysz.
Zdążę. Nie mam dzisiaj pierwszej lekcji.
Tak, słucham. Tak, to ja. Bogdan? No dobrze. To będę czekać.
wczoraj była u ciebie ta <laughs> Milagros.
O Boże, na śmierć zapomniałam.
Mówiła, że się umówiłyście.
Tak, umówiłyśmy się. Ja muszę do niej zadzwonić, przeprosić.
A nie martw się, zabawiałam ją.
Wyobrażam sobie.
Spędziłyśmy bardzo miły wieczór.
Dziękuję ci.
No to co to za świństwo?
Herbata.
Taka lura? Na szczęście wiem, czego się można po tobie spodziewać, bo inaczej to...
Dla mnie jest bardzo dobra.
Zaparzę ci nową.
Obejdzie się. Wypiję w pracy. Na razie, Ewa. Cześć, Piotrusiu.
Nie, ja chyba tego dłużej nie wytrzymam.
Nie przejmuj się. Przejdzie jej.
To ja też już idę.
Piotruś.
Już pa.
O, cześć synu. A co, ty jeszcze w domu?
Cześć, zdążę.
Tak? Dzień dobry.
Dzień dobry.
Dostanę kawy?
Dobrze, zrobię ci.
Nie, nie. Ja zrobię.
Możemy porozmawiać? U ciebie?
Dobrze. Naprawdę uważasz, że lepiej porozmawiać z Jackiem, a nie z Magdą?
Tak myślę. Przecież z Magdą już rozmawialiśmy, ty i ja, i, i co? Nic. Nic z tego. Powinna z nim porozmawiać, bo ja jestem zbyt nerwowy, mogę, mogę mu jeszcze zrobić krzywdę, a tego nie chcę. Zaproponuj mu, żeby... No najlepiej jakąś sumę, żeby odszedł stąd i zostawił Magdę w spokoju.
Nie podoba mi się ten pomysł, Bogdan.
Ale dlaczego? Przecież to ćpun pójdzie na to.
Ja tego nie zrobię, to jest wstrętne.
A nie jest wstrętne to, co on robi z naszą córką? Przecież oni śpią ze sobą.
Nie wiem, być może.
I co, mówisz to takim spokojnym tonem?
Wrzaski tutaj nic nie pomogą.
Dobrze. W takim razie, jaką masz propozycję? Nasza córka jest w niebezpieczeństwie, czuję to.
Wiem o tym. Wiem. Wiem, że być może on jest złym człowiekiem. Chociaż gdyby udało się go wyciągnąć z narkotyków.
O czym ty do cholery mówisz?
Wiem, co mówię. Chciałabym, żeby dał się wyleczyć, bo uważam, że wszystkie jego kłopoty wynikają z uzależnienia. A w ogóle powinniśmy uszanować wybór Magdy.
Kiedy powiedziałem ci wczoraj o tym ślubie, to mówiłaś zupełnie co innego.
Oczywiście, że do ślubu nie można dopuścić. Ale nie możemy zabronić Magdzie spotykania się z nim.
Ona się za nim stoczy, czy ty tego nie rozumiesz?
To właśnie dlatego trzeba go z tego wyciągnąć. Gdyby był zdrowy, to może wszystko byłoby inaczej. Może wtedy poznalibyśmy prawdziwe oblicze Jacka, nie wiem.
Nie no, ty mnie załamujesz. A jakby ona ci powiedziała, że chce wyjść za, za Araba, Murzyna, to co, też nie miałabyś nic przeciwko temu?
No, dlaczego miałabym mieć? Jakby był uczciwym człowiekiem?
No dobrze. Słucham w takim razie twojej propozycji.
Rozmyślałam przez całą noc. Może, może my mamy za mało cierpliwości. Traktujemy go jak zdrowego człowieka, a on przecież wcale nie jest zdrowy. Może jakbyśmy traktowali go jako pacjenta, to wszystko byłoby inaczej, nie wiem. Każdy ma prawo do miłości.
No dobrze, ja nie chcę się kłócić. Róbmy to, na co nas stać.
To co? Spotkasz się z nim?
Dobrze. Porozmawiam z nim. Spróbuję go przekonać, żeby się poddał leczeniu. On uważa mnie za wroga. Wyjaśnię mu, że tak nie jest. Może mi uwierzy. Powiem mu, że jeżeli się nie zmieni, to straci Magdę. Porozmawiamy z nim oboje.
Nie no, ja nie mam zamiaru. Uważam, że dobrze powinnaś się przygotować do tej rozmowy. Najlepiej spotkać się z nim tam, gdzie będziesz miała przewagę. Tutaj nie przyjdzie. Może do mojej kancelarii? Dlaczego nie?
Jak to mają zamiar się pobrać?
No to właśnie mi zakomunikowali.
To absurd.
Dlaczego? Są pełnoletni. Nie widzą przeszkód.
No, tego, przyznaję, nie spodziewałem się.
Wydaje mi się, że nie wziął pan pod uwagę jeszcze kilku innych istotnych rzeczy.
Mianowicie?
Tego, że narkotyki wcale ich nie rozdzieliły. A ja się coraz bardziej boję, że ich połączą.
Do tego nie można dopuścić.
Ja widziałam Magdę z papierosem. I to był skręt.
Co pani zamierza?
Pan się pyta, co zamierzam?
Nie no, przyznaję, być może popełniliśmy jakiś błąd.
Popełniliśmy.
No dobrze, ja popełniłem, ale przecież to nie zmienia faktu. Trzeba, trzeba działać.
Chciałam pana prosić, żeby powstrzymał się pan od działania. Dość już zaufaliśmy panu w tej sprawie. Więc bardzo pana proszę, żeby pozwolił pan działać mnie i mojemu mężowi.
Co państwo zamierzacie?
No najpierw musimy porozmawiać z Jackiem. On musi sobie zdać sprawę ze swojego postępowania. Musi zrozumieć, że ja nie mam nic przeciwko niemu. Pod warunkiem, że podda się leczeniu i zostawi te narkotyki.
Pani Ewo, rozumiem pani rozczarowanie moimi radami, ale najpierw powinna pani porozmawiać z Magdą. Być może konieczne będzie przeniesienie jej gdzie indziej, może nawet do innego miasta. Tutaj będzie stale zagrożona.
Ja już rozmawiałam z Magdą. Ona doskonale wie, jaka jest moja opinia i nic sobie z tego nie robi. Ten chłopak musi nam pomóc. Mam nadzieję, że naprawdę ją kocha.
Obawiam się, że...
Obawy mamy wszyscy. Ale to jest moja córka. Bardzo pana proszę, żeby pan nie rozmawiał z nią, dopóki ja nie porozmawiam z Jackiem, dobrze?
Oczywiście, jak pani sobie życzy. Jak pani zauważyła, nie robię nic bez porozumienia z panią. Bardzo mi zależy na Magdzie.
Nie bardziej niż mnie. Do widzenia.
Do widzenia.
Adam, chodź! <laughs> Prędzej bym się ducha spodziewała niż ciebie. Siadaj.
Muszę z tobą porozmawiać.
O, o co chodzi?
Mam kilka pytań. Normalnie to bym z tym do ciebie nie przychodził, ale postanowiłem uporządkować swoje życie.
Uuu, który to już raz.
Nieważne. Tym razem naprawdę. Słuchaj, Małgosiu, ostatnio odkryłem bardzo wiele interesujących spraw.
Co takiego?
Pamiętasz, jak byłem razem z Ewą w Rozdrażewie?
Oczywiście, że pamiętam. Nigdy wcześniej, ani nigdy później nie widziałam, żeby Ewa była taka szczęśliwa.
Naprawdę?
Pewnie.
Jak byliśmy tam, to poznaliśmy pewnego człowieka, rzeźbiarza.
No i co?
Wiesz, jak on się nazywał? Werner. Jak ostatnio byłem tam sam, to dowiedziałem się, że był to dziadek Bogdana. Bogdana, męża Ewy. Czy ty to rozumiesz?
Co ty za brednie opowiadasz?
To nie są żadne brednie. On nazywał się Werner. Bogdan nazywa się Werner. No i Ewa nazywa się Werner.
I tysiące Polaków nazywa się Werner, a Niemców jeszcze więcej.
Nie, rozmawiałem tam z wieloma ludźmi i wszystko się potwierdziło.
Co się potwierdziło?
No wiesz, ja na to nie mam niezbitych dowodów, ale...
Nie gadasz jakieś głupoty.
Nie, ja zrobiłem w tej sprawie dochodzenie.
Powinieneś zrobić badanie własnej głowy.
Nie kpij sobie.
A co mam robić? Gadasz jakieś farmazony. A nawet zresztą, gdyby tak było, to co z tego?
Jak to co z tego? Czy ty nie rozumiesz, że Ewa mnie oszukała?
A skąd ona miała to wszystko wiedzieć?
No nie, nie wmawiaj mi, że Ewa nie znała dziadka swojego męża, który go wychował.
O ile wiem, Bogdan był z domu dziecka.
Robi wystawę jego rzeźb. Wiesz co? Ja dopiero teraz to skojarzyłem.
Zwykły zbieg okoliczności.
Nie, za dużo tych zbiegów okoliczności. A poza tym mam jeszcze inne dowody na to, że Ewa mnie oszukała.
Jakie?
Hmm, teraz to już nieważne. Nie chcę o tym mówić. Niech wszystko zostanie lepiej tak, jak jest.
Porządkujesz swoje życie. Gadasz jakieś farmazony, szukasz duchów rzeźbiarzy, czepiasz się Ewy jak wszyscy.
A może to ty się mylisz? A może ci wszyscy mają rację? Może Ewa wcale nie jest taka, jak myślisz?
Już naprawdę gadasz głupoty.
Tak mówisz? Dobrze. To posłuchaj tego.
Bo nie rozumiem pewnej sprawy. Dlaczego Piotrek nie ma zaufania do własnej matki, skoro jest taka fantastyczna? No bo to, że nie ma zaufania do swojego ojca, to rozumiem.
Dlaczego mówisz, że nie ma do niej zaufania? Coś ty sobie znowu ubzdurał?
Nie nic, ja tylko zauważyłem, że on zwraca się do mnie z problemami, o których powinien rozmawiać z własną matką. Nie zrozum mnie źle, ja bardzo lubię Piotrka. Ale widzę, że on czuje się samotny we własnym domu.
Małgorzato?
Co, Ewuniu?
Przepraszam, to ja może przyjdę później.
Nie, to ja może pójdę, muszę iść do pracy i tak się zasiedziałem. Dziękuję ci bardzo, przepraszam i do widzenia.
Nie zachowujcie się jak dzieci. Przyszliście do mnie, to siadajcie. Ty dopiero weszłaś, a ty wcale nie miałeś zamiaru jeszcze wychodzić. Kawę, herbatę.
Nie, ja dziękuję.
Ja to w ogóle nic nie wiem.
Może być herbata. Często przychodzisz do Małgorzaty?
Od czasu do czasu.
A co w ogóle u ciebie?
Wszystko dobrze, dziękuję.
Tobie też zrobiłam. Napijesz się. Słuchaj, Ewuniu, czy ty znałaś rodzinę Bogdana?
O ile wiem, to Bogdan nie miał rodziny. Wychował się w domu dziecka.
A co wiesz o jego dziadku?
Nie, nic nie, nic mi nie wiadomo.
No, ale przecież nie będziemy rozmawiać o rodzinie Bogdana. Kiedy weszłam, to pewnie rozmawialiście na jakieś ciekawsze tematy.
Nie, nie, to nic takiego.
Adam martwi się o Piotrusia.
A Piotrusia? To znaczy?
Rozmawialiśmy z Małgorzatą, że ostatnio jest jakiś nieswój. Wydaje się ostatnio bardzo samotny.
Ja nie rozumiem, co ty chcesz przez to powiedzieć. Przecież jest ze mną.
No. Właśnie.
Rozumiem. To znaczy, chcesz powiedzieć, że ja nie troszczę się o swoje dzieci? Że nie zajmuję się nimi? Zaniedbuję je?
Nie, ja chcę tylko...
Co ty masz w ogóle na ten temat do powiedzenia?
Chcę tylko powiedzieć, że...
Zabraniam ci, rozumiesz? Zabraniam ci wtrącać się w moje sprawy.
Ewuniu.
Moje dzieci to jest moja sprawa, a nie twoja. Nie życzę sobie, żebyś się wtrącał do mnie i do moich dzieci. Zatroszcz się raczej o swoje.
Adasiu.
Przepraszam. Wspólna herbatka to nie był najlepszy pomysł.
Trochę przesadziłaś, Ewuniu.
Być może. Ale ja przyszłam do ciebie, a nie do Adama. Ja chciałam z wami porozmawiać w sprawie problemów Magdy. Ale wbrew temu, co usłyszałam przed chwilą, jednak troszczę się o swoje dzieci.
Ja, ja w to nie wątpię. Nie unoś się, proszę. To naprawdę nie był dobry pomysł trzymać was tu razem. I co z Magdą?
Ja nie jestem pewna, czy akurat z tobą powinnam rozmawiać o problemach moich dzieci. Ja nie chcę, żebyś potem je omawiała z panem Rozdrażewskim albo z kimkolwiek innym. Dziękuję za herbatę.
Ale że Ewuniu!
Ona i on, niebo i grom, losów ciągła zmienność. Ona i on, morze i ląd, jedność i odmienność.
Miłość sama przyjdzie nieproszona.
Wtedy każde szybko, bardzo szybko się przekona.
Od kiedy Świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się. Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra. Ludziom na złość, piekłu wbrew, bieguny dwa łączą się.
Od kiedy świat tylko trwa, Adam wciąż z Ewą gra.
Ludziom na złość, piekłu wbrew,
Bieguny dwa łączą się.